Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Małopolskim Urzędzie Wojewódzkim w Krakowie, tym bardziej, że dzisiejsza okazja jest wyjątkowo istotna dla mieszkańców powiatu liczącego prawie 130 tysięcy mieszkańców. Oto na podstawie listu intencyjnego, który zostanie dzisiaj podpisany, powstanie nowa siedziba Komendy Powiatowej Policji w Myślenicach. Ten list podpiszą dzisiaj pan wojewoda małopolski Łukasz Kmita. Serdecznie witam również pana posła Władysława Kurowskiego. Są z nami również wszyscy sygnatariusze tego listu. Pan marszałek Witold Kozłowski, pan wicemarszałek województwa małopolskiego Łukasz Smółka. Serdecznie witam również pana starostę myślenickiego Józefa Tomale. Jest z nami również pan burmistrz miasta i gminy Myślenice Jarosław Szlachetka. Oczywiście serdecznie witam również pana komendanta wojewódzkiego policji w Krakowie, nadinspektora Michała Ledziona. Jest z nami również pan komendant powiatowy policji w Myślenicach, inspektor Maciej Kubiak. Witam serdecznie również radnych województwa małopolskiego, pana Stanisława Bisztygę i pana Roberta Bylicę. I bardzo proszę o zabranie głosu pana wojewodę.
Wielce szanowni Państwo samorządowcy z panem marszałkiem Witoldem Kozłowskim na czele, wielce szanowny panie generale, komendancie wojewódzki małopolskich policjantów, wielce szanowny panie komendancie powiatowy, wszyscy drodzy zgromadzeni. Myślę, że wszystkim nam na sercu leży bezpieczeństwo mieszkańców. Wczoraj miałem honor i zaszczyt uczestniczyć w odprawie rocznej małopolskich policjantów. Chcę dzisiaj z tego miejsca serdecznie pogratulować panu komendantowi wojewódzkiemu i wszystkim funkcjonariuszom niezwykłej sprawności działania. Małopolscy funkcjonariusze to elita policji polskiej i mogę powiedzieć, że z pewnością wszyscy dzięki temu czujemy się bezpieczni. Ale te słowa, które teraz kieruję, są słowami także zobowiązania. Słowami zobowiązania do wspólnej troski administracji rządowej i samorządowej do tego, aby nasi wspaniali funkcjonariusze mieli także godne warunki do codziennej pracy, do codziennej służby. Bo w rocie ślubowania policjantów są w końcu słowa, nawet z narażeniem życia. I dzisiaj tutaj obecni chcemy podziękować wam za tą służbę, ale także podkreślić i powiedzieć, macie nasze wsparcie, zrobimy wszystko, działając wspólnie, aby nowe budynki, nowa infrastruktura, dzisiaj podpisując list intencyjny dotyczący nowej siedziby Komendy Powiatowej Policji, powstała dzięki współpracy. Szanowni Państwo, w ostatnich miesiącach, w ostatnich latach małopolska policja się niezmiennie, bardzo mocno zmienia. Przypomnę, że w latach 2016, w 2019 odtworzone zostały małe posterunki policji, między innymi w Zakliczynie, Szerzynach, Jodłowniku. Polska policja jest blisko obywatela i dane, które pan komendant wojewódzki, pan generał przekazał mi na odprawie rocznej, jasno wskazują, że Polacy, że Małopolanie czują się bezpieczni. Czują się bezpieczni dzięki temu, że policja działa w sposób sprawny, że policja działa w sposób niezwykle także wyważony w takich sytuacjach czasem trudnych. Szanowni Państwo, za nami okres inwestycji, ale także przed nami okres inwestycji, bo między innymi jesteśmy na finalnym etapie ukończenia inwestycji posterunku policji w Ujściu Gorlickim. Komenda powiatowa w Wadowicach już służy małopolskim funkcjonariuszom, ale także służy mieszkańcom powiatu wadowickiego. Budowany, modernizowany jest komisariat 8 w Krakowie, ale także niedawno byliśmy z panem komendantem, z panem generałem na otwarciu komisariatu policji w Szczawnicy. Policja także bardzo trafnie identyfikuje te miejsca, które muszą być poddane modernizacji, a rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego przeznacza rekordowe środki na modernizację służb mundurowych. Muszę powiedzieć i chcę o tym powiedzieć, że w najbliższym czasie na modernizację służb mundurowych zostanie przekazana gigantyczna kwota 10 miliardów złotych. Ten program modernizacji obejmuje 4 lata. Powstaną nowe posterunki policji. Policja zostanie dozbrojona, doetatowiona. Będzie 5600 nowych etatów. Polski rząd, pan minister Kamiński zadbał także o środki na inwestycje i na nowoczesny sprzęt, to ponad 2,3 miliarda złotych. Szanowni Państwo, wśród tych inwestycji są inwestycje w Małopolsce, które są planowane, które dzisiaj chcemy potwierdzić, że są także oczekiwane i chcę serdecznie podziękować. Po pierwsze za podjęcie się tego działania Panu generałowi Ledzionowi, ale także zastępcy pana generała odpowiedzialnemu za logistykę, z którym ta współpraca jest doskonała. Ale szanowni państwo, zawsze nowe inwestycje muszą łączyć. I dzisiaj połączyły marszałka województwa małopolskiego, połączyły starostę, połączyły pana burmistrza Jarosława Szlachetkę, połączyły administrację rządową w osobie wojewody i połączyły policję. I dzisiaj w taki naoczny sposób chcemy potwierdzić, że będziemy wspierali te działania, że poszczególne samorządy będą wydatkowały środki na to, aby nowa komenda policji w Myślenicach powiatowa powstała i dołączyła do tego szeregu nowoczesnych budynków, które służą funkcjonariuszom, ale także służą mieszkańcom. Jeszcze raz dziękuję za to, że w tak szybkim tempie udało się uzgodnić pewne rzeczy, że samorządy są chętne do wspierania i mam nadzieję, że będzie nam dane wspólnie z panem generałem i z panem komendantem policji w Myślenicach doczekać momentu wbicia pierwszej łopaty, a potem już niech mury pną się do góry. Szanowni Państwo, podkreślam jeszcze raz, że Myślenicka Komenda Powiatowa jest kluczowa w Małopolsce, między innymi dlatego, że funkcjonariusze z Myślenic patrolują Zakopiankę, drogę szczególnie wybieraną w okresie zimowym, a właśnie dzisiaj jesteśmy w tym okresie ferii świątecznych. Na ręce pana komendanta wojewódzkiego, ale także komendanta powiatowego chcę złożyć podziękowania za codzienną służbę funkcjonariuszy ruchu drogowego i jednocześnie, jak wspólnie z panem generałem analizowaliśmy statystyki wypadków i zdarzeń rok do roku, przypomnę, że od stycznia obowiązują zaostrzone przepisy dla piratów drogowych. Widać, że te przepisy wprowadzone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości zdają egzamin i bardzo wielu kierowców zdejmuje nogę z gazu. To jest niezwykle istotne, bo wszystkim nam zależy na bezpiecznej Małopolsce. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie wojewodo. Panie pośle, bardzo proszę o zabranie głosu. Pan poseł Władysław Kurowski.
Panie wojewodo, panie marszałku, szanowni państwo, panie starosto, panie burmistrzu, panie generale, panowie radni, szanowni państwo.
Ja serdecznie dziękuję panu wojewodzie przede wszystkim za to, że można powiedzieć wziął patronat nad tym przedsięwzięciem, jakże ważnym dla ziemi myślenickiej, a ja jestem przekonany, że również ważnym dla ziemi małopolskiej, bo przecież nowe posterunki, nowe inwestycje to oprócz tego, że poprawi się warunki bytowania, warunki pracy policjantów, tych, którzy będą pracowali w Myślenicach, ale to przecież również podniesienie bezpieczeństwa nas wszystkich Małopolan. Mija w zasadzie około 2 lat od tego czasu, kiedy pierwsze spotkania żeśmy organizowali, rozmawiali, w jaki sposób podejść do tematu i dzisiaj wygląda na to, że jesteśmy tutaj razem. Bezpieczeństwo jest ponad podziałami, wszelkimi politycznymi, takimi czy innymi. Umiemy się dogadać. Myślę tak, że to jest dobry prognostyk do tego, że już wkrótce będą już konkretne decyzje podjęte. To pierwszy krok tak ważny do tego, żeby ta inwestycja mogła powstać. Ja bardzo się cieszę, że również pan marszałek uczestniczy w tej ważnej dla nas inicjatywie, no bo to ważne, żeby różne siły wspierały to, co jest również dla nas dobre. Myślę tak, że minie kilka lat, atmosfera jest dobra, bo i mówię, i policja tutaj krakowska, ale również policja Komendy Głównej w Warszawie jest bardzo przychylna tej inicjatywie. W związku z tym myślę tak, że po podpisaniu tego listu intencyjnego przystępujemy do dalszej intensywnej pracy, do tego, żeby i środki się znalazły i już wkrótce za myślę, że kilka lat będziemy mogli otwierać nową siedzibę w Myślenicach. Serdecznie dziękuję jeszcze raz wszystkim Państwu.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Panie marszałku, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowny Panie Pośle na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Szanowni Panowie Radni Wojewódzcy, Panie Komendancie, Panie Starosto, Panie Burmistrzu, wielce Szanowni Drodzy i Mili Państwo. Bezpieczeństwo publiczne to przede wszystkim domena administracji rządowej, reprezentowanej w regionie przez Pana Wojewodę. Ale bezpieczeństwo na wodzie, bezpieczeństwo na lądzie, ale też bezpieczeństwo w górach to bardzo ważne zadanie również samorządu województwa małopolskiego. Dzisiaj reprezentuję zarząd wraz z panem marszałkiem Łukaszem Smółką, który odpowiada za ten obszar, ale są też z nami radni wojewódzcy, co też świadczy o tym, że taka polityka jest popierana również przez Sejmik Województwa Małopolskiego.
Szanowni Państwo, myśmy, dając dowód na to, jak bardzo jesteśmy zainteresowani tym, aby bezpiecznie było, tak jak wcześniej powiedziałem, i na wodzie, i na lądzie, i w górach, już 10 maja 2019 roku podpisaliśmy porozumienie o współpracy między marszałkiem województwa, panem wojewodą, prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ale też reprezentantami 19 różnych służb, zarówno porządkowych, jak również służb ratowniczych. I tutaj zobowiązaliśmy się do wspólnej pracy skoordynowanej, każdy oczywiście w ramach posiadanych kompetencji. Zarząd województwa, zresztą będzie to również w treści listu intencyjnego, wesprze budowę tego obiektu, zaczynając od opracowania pewnej koncepcji architektonicznej. Podobnie jak wspieraliśmy wcześniej budowy różnych innych obiektów, zarówno komend Straży, Państwowej Straży Pożarnej, ale też wiele różnych innych obiektów związanych z bezpieczeństwem w górach. Dla mnie to jest bardzo ważne, co powiedział pan poseł, że jeżeli w grę wchodzi bezpieczeństwo mieszkańców Małopolski, to nie ma znaczenia podział, nawet istniejący podział polityczny, podział poglądów. Wszyscy jesteśmy zobowiązani, jesteśmy działaczami publicznymi, wszyscy jesteśmy zobowiązani do tego, aby dbać o bezpieczeństwo naszej całej małopolskiej wspólnoty. Dlatego z serca już na samym początku tego projektu dziękuję wszystkim interesariuszom, wszystkim sygnatariuszom również tego listu, ponieważ zgoda buduje, niezgoda rujnuje, jak to się mówi. Ja jestem przekonany, że wspólnymi siłami w dobrym tempie doprowadzimy do tego, że w Myślenicach powstanie piękny komenda powiatowej policji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Bardzo istotna inwestycja dla całej małopolskiej policji. Panie generale, bardzo proszę o zabranie głosu.
Panie pośle, panie wojewodo, panie marszałku, panie starosto, panie burmistrzu, szanowni panowie radni, drogi kolego komendancie powiatowy Policji w Myślenicach. Szanowni Państwo, kolejny wyjątkowy dzień dla polskiej policji i małopolskiej policji to dzisiejszy, gdzie wspólnie z tak ważnymi partnerami, jakim jest Urząd Wojewódzki, Urząd Marszałkowski, Starostwo, burmistrz, będziemy mieli okazję podpisać list intencyjny, który pozwoli nie tylko policjantom podnieść warunki pracy, ale także mieszkańcom Być dumnymi z tego, że mają nowy, profesjonalny obiekt, w którym będą mogli poszukać wsparcia, którego my będziemy im udzielać. Z radością przyjmuję dzisiejszy dzień. Cieszę się, że jest to kolejna inwestycja, zresztą tak jak pan wojewoda wspomniał, w roku ubiegłym takich inwestycji kilka zostało oddanych do użytku dla mieszkańców Małopolski, policjantów polskiej policji. To będzie na pewno lepsza jakość i będzie to milowy krok w podnoszeniu standardów pracy i działań polskiej policji. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie komendancie. O zabranie głosu bardzo proszę pana starostę.
Panie wojewodo, panie pośle, panie marszałku, panie generale, wszyscy zaproszeni goście. Myślenice, ziemia myślenicka to atrakcyjne miejsce zamieszkania. To bezpieczne miejsce, ale bezpieczeństwa nigdy nie za dość. Bardzo mi przykro, że przez wiele lat musimy i także ja osobiście muszę widzieć, w jakich warunkach pracują funkcjonariusze policji w Myślenicach. Mówiliśmy tutaj przed spotkaniem z niektórymi zaproszonymi gośćmi, że to budynek, który pamięta chyba późnego epokę Gierka, późnego Gomułkę, początek Gierka. Starostwo Powiatowe dzisiaj rozpoczyna w nowym budynku pracę dla mieszkańców. Panie komendancie wojewódzki, panie komendancie powiatowy Macieju, chciałbym, żeby twoi funkcjonariusze pracowali jak najszybciej w dobrych, godnych warunkach dla bezpieczeństwa mieszkańców ziemi myślenickiej, ale także wszystkich turystów. Bardzo dziękuję wszystkim od pana wojewody, marszałka, pana posła, pana burmistrza, którzy są gotowi ten projekt wesprzeć, panów radnych Stanisława Bisztygi i Roberta. Mam nadzieję, że szybko powstanie projekt, szybko wbijemy pierwszą łopatę i szybko oddamy dla potomności. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie starosto, i bardzo proszę jeszcze o zabranie głosu pana burmistrza Jarosława Szlachetka.
Szanowni Panowie, zgodnie z precedencją, Szanowni Państwo, to bardzo ważna chwila dla mieszkańców nie tylko miasta, gminy Myślenice, ale dla całej ziemi myślenickiej i dla Małopolan. Dzisiaj kończymy pewien okres czasu, o którym tutaj już było wspomniane, okres, który nie był łatwy, bo trzeba było znaleźć odpowiednie miejsce, które spełniałoby odpowiednie wymogi. Wymogi przede wszystkim dla obsługi funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji, ale także dla obsługi mieszkańców, bowiem ten dzisiejszy budynek, w którym mieści się Komenda Powiatowa Policji, no, nie spełnia norm, zarówno dla policjantów, jak również dla samych mieszkańców, dla tych, którzy dzisiaj przychodzą i korzystają z usług Komendy Powiatowej Policji. Stąd też moja decyzja, że jako gmina Myślenice zakupimy i następnie przekażemy nieruchomości, które posłużą do scalenia gruntów, gdzie będzie można przygotować całą dokumentację projektową i wybudować nowy, nowoczesny biurowiec, w którym znajdą swoje miejsce myśleniccy policjanci. Szanowni Państwo, ja z tego miejsca jako burmistrz chciałem podziękować za to, że ta idea budowy nowej Komendy Powiatowej Policji w Myślenicach połączyła zarówno administrację rządową, połączyła resort spraw wewnętrznych i administracji reprezentowany dzisiaj przez komendanta wojewódzkiego i komendanta powiatowego policji, połączyła władzę ustawodawczą, no i nas jako jednostki samorządu terytorialnego w walce o to, aby nasi mieszkańcy, nasi obywatele byli bezpieczni. Przed nami kolejny ważny krok już przygotowania koncepcji projektu budowlanego i za to też w tym miejscu chciałem wyrazić swoją wdzięczność, że w tym etapie to konkretne wsparcie kieruje Zarząd Województwa Małopolskiego, pan marszałek, pan wicemarszałek, razem tutaj przy udziale naszych radnych wojewódzkich, pana Roberta Bylicy, pana Stanisława Bisztygi i mam nadzieję, że tutaj wspólnymi siłami zadbamy o to, aby ten budynek nowej Komendy Powiatowej Policji też przy wymiernym wsparciu i zaangażowaniu pana posła Władysława Kurowskiego powstanie jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. I żeby te wszystkie intencje stały się faktem i żeby przybrały formalną postać, podpiszemy list intencyjny. Jako pierwszy ten list podpisze pan wojewoda. Zapraszam, panie wojewodo. Pierwszy egzemplarz dla pana wojewody. Na mocy listu, który pan wojewoda właśnie podpisuje, zobowiązujemy się jako Skarb Państwa do podjęcia działań w kierunku przekazania staroście myślenickiemu części działki w Myślenicach, działki, która jest niezbędna do budowy nowej siedziby Komendy Powiatowej Policji w Myślenicach. Bardzo dziękuję, panie wojewodo. Drugi egzemplarz podpisze pan poseł Władysław Kurowski. Zapraszam, panie pośle.
Szanowni Państwo, o tym nie wspomniałem, ale chcę też serdecznie podziękować panu posłowi Kurowskiemu, który wielokrotnie angażował się bardzo mocno, ale także dopingował różnego rodzaju służby i różnego rodzaju organizacje do tego, aby jak najszybciej ten projekt zrealizować. Bardzo dziękuję, panie pośle, za też pana bardzo mocne osobiste zaangażowanie.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Trzeci egzemplarz podpiszą panowie marszałkowie. Zapraszam pana marszałka Witolda Kozłowskiego.
Zarząd Województwa Małopolskiego deklaruje m.in., tak jak to już zostało powiedziane, podjęcie działań w kierunku zabezpieczenia w budżecie województwa małopolskiego na rok 2022 środków finansowych m.in. na wykonanie koncepcyjnego projektu architektonicznego. Zapraszam pana wicemarszałka. Bardzo dziękuję, panie marszałku. Kolejny egzemplarz numer 4 podpisze pan komendant Michał Ledzion. Serdecznie zapraszam, panie generale. Bardzo dziękuję, panie komendancie. Do podpisania listu intencyjnego zapraszam pana starostę, który deklaruje w tymże liście, że sfinansuje i przekaże na rzecz Komendy Wojewódzkiej Policji badania geologiczne i geotechniczne terenu, na którym ma zostać zrealizowana inwestycja. I jeszcze jeden podpis, kropka nad i, pan burmistrz. Zapraszam pana burmistrza. Gmina Myślenice nabędzie na własność działki osób fizycznych przeznaczone pod budowę i dokona zmian także w planie miejscowym, bo i to będzie konieczne, żeby ta inwestycja powstała. Bardzo dziękuję. Wszystkie umowy, wszystkie egzemplarze podpisane. Zapraszam do wspólnego zdjęcia.
Chodźmy bliżej, jak mogę pana generała Ledziona do środka z panem komendantem powiatowym zaprosić, bo myślę, że jako główni beneficjenci tego listu prosimy też pana burmistrza, panów naszych radnych, pana Roberta Bylicę i pana radnego
Otwórzcie te listy, żeby było widać, co żeśmy podpisali.
Bisztykę, Stanisław.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.